Malarstwo Petera Bruegla inspiruje od wieków. Tym razem Lech Majewski jest autorem filmu Młyn i krzyż, bazującego na jednym z obrazów tego holenderskiego artysty. Do współpracy reżyser zaprosił wybitnych aktorów jak Rutger Hauer, Michael York czy Charlotte Rampling. Zapraszamy na rozmowę z reżyserem i zapraszamy do kin.
Bo trudno w ogóle być malarzem, nie znając Bruegla. No to jest taka postać, o, taki Fellini malarstwa. No. E, e, trudno go nie kochać w ogóle, trudno go nie podziwiać. Ja miałem wujka w Wenecji, podróżowałem przez Wiedeń zawsze i tam jest świetna kolekcja Bruegla w sali dziesiątej. I ja bardzo często tego Bruegla oglądałem i, i się z nim zaprzyjaźniłem, że tak powiem, za młodu. A potem on mi wraca w różnych inscenizacjach moich teatralnych, to myślenie brueglowskie. I w pewnym momencie tak się zderzyło, że dostałem książkę od, od Gibsona i, i buchnęło to wszystko, co tam te lata fascynacji jakby znalazły swoją, swoje ujście.
Strasznie trudno to powiedzieć, bo szytych było chyba z siedemdziesiąt, a w całości tak ubranych ludzi, którzy się przewinęli przez cały ten... To mi się wydaje, że z tysiąc. A może i to dobrze, że nie jesteśmy Hollywoodem, bo w Hollywoodzie wszystko by było pod linijkę, dokładnie tak jak jest, a człowiek nie chodzi ubrany pod linijkę. My kupujemy ciuchy w sklepach i dokładnie je przystos- przysposabiamy do siebie. Ale ja jestem absolutnie zafascynowana, tak jakby tak, nie wiem jak to się mówi po polsku ładnie, tak po prostu wchłonięta przez ten film, bo uważam, że po pierwsze na okres postu, gdzie człowiek powinien się wyciszyć, to jest genialny film. W Polsce wszyscy go zakwalifikowali jako, jako religijny film, a to jest film o, o, o nas, o naszych zwątpieniach i naszych e, pokusach i naszych lękach.
I wydaje mi się, że we Francji fajnie do tego podeszli i wydaje mi się, że też zrozumieli bardzo dobrze ten film i ma, mam nadzieję, że Polacy też go tak zrozumieją, bo to by było super. W ogóle uważam, że malarstwo jest podstawą w ogóle nawet w współczesnym kinie. I człowiek musi, musi się, no, nigdy nie bylibyśmy tu, gdybyśmy nie mieli korzeni.